Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób mówimy o nowoczesnym leczeniu schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Marcin Ferenc.
Paweł Bąk.
Tematem dzisiejszego odcinka jest choroba Freiberga. Wyjaśnimy, czym jest, dlaczego powstaje i kiedy udać się do specjalisty od chorób stóp. Ok, czym jest choroba Freiberga, na czym polega główny problem?
Choroba Freiberga to zapadnięcie centralnej części głowy drugiej kości śródstopia. Jest powodowana powtarzalnymi przeciążeniami, które wyładowują się w obrębie głowy drugiej kości śródstopia, co skutkuje zaburzeniem ukrwienia, a to się przekłada na zaburzenie architektury całej głowy i zapadnięciem jej kształtu i powstaniem złamania takiego podchrzęstnego.
I kto cierpi z powodu Freiberga? Są to jakieś specyficzne uwarunkowania?
Zazwyczaj choroba rozpoczyna się w wieku nastoletnim, czyli nastolatki, osoby dojrzewające zgłaszają pierwsze dolegliwości. Bywa też tak, że choroba w tym okresie jest niezauważalna lub stopień nasilenia dolegliwości jest nieznaczny i dopiero w późniejszym okresie 40-50 lat taki pacjent trafia do specjalisty.
Więc co powinno zaniepokoić pacjentów? Jakie są objawy?
Głównym objawem jest ból zlokalizowany w obrębie stawu śródstopno-paliczkowego drugiego, czyli w przedniej części stopy, w obrębie palców. Ból pojawiający się w wieku nastoletnim po wysiłku.
Więc kiedy pacjent powinien udać się na konsultację do specjalisty chorób stóp?
Jeżeli te dolegliwości utrzymują się, nie ma poprawy po odpoczynku, po zmianie obuwia, po zmianie trybu życia, zaprzestania uprawiania pewnej dyscypliny sportu, która przeciąża stopę, przeciąża przednią część stopy.
Jak przygotować się do wizyty?
Można się przygotować, przychodząc do specjalisty ze zdjęciami rentgenowskimi stóp. Zdjęcia powinny być wykonane w trzech projekcjach: AP, bocznej oraz skośnych.
Jak leczymy takich pacjentów?
W przypadku ostrej fazy jałowej martwicy głowy drugiej kości śródstopia, czyli u nastolatka czy nastolatki, bo częściej to schorzenie dotyczy pań, stosujemy oszczędzanie, czyli unikamy uprawiania dyscyplin sportu, które przeciążają przednią część stopę. Można taką stopę unieruchomić nawet w opatrunku gipsowym, czy też takim bucie, który stosujemy po operacjach na przodostopiu. Można się wspomóc lekami przeciwzapalnymi, ale to jest tylko ten okres ostry. W momencie, gdy już tą chorobę jakby przegapimy i dochodzi do załamania głowy kości śródstopia, wraz z upływem czasu ten staw śródstopno-paliczkowy pierwszy ulega zmianom zwyrodnieniowym, tworzą się osteofity, co skutkuje ograniczeniem ruchomości i taki pacjent wymaga leczenia operacyjnego. Wtedy już leczenie zachowawcze polegające na <laughs> oszczędzaniu stopy niczego dobrego nie wniesie. W leczeniu operacyjnym posługujemy się kilkoma metodami. Główny taki złoty standard polega na oczyszczeniu operacyjnym tego zajętego stawu, usunięciu wszystkich wyrośli kostnych oraz wykonania osteotomii w obrębie zajętej kości śródstopia, w tym wypadku drugiej. Polega to na tym, że wycinamy klin w części dystalnej kości śródstopia, otwarty grzbietowo, czyli grzbietowo do góry i zamykamy, co też skutkuje jakby obróceniem głowy kości śródstopia, tak aby ten obszar głowy niezmieniony zaczął przenosić obciążenie, żeby na tej niezmienionej części głowy odbywał się ruch. Natomiast i zespalamy. Natomiast nie jest to rozwiązanie w przypadku wszystkich pacjentów. Bywa też tak, że zmiany są na tyle nasilone, że tylko i wyłącznie wycięcie tej głowy, czy resztek głowy oraz paliczka proksymalnego zajętego palca i wszczepienie jakby zastępczego materiału. Takim materiałem jest scaffold, takie rusztowanie, które się nazywa rec joint, gwarantuje nam powodzenie operacji.
Jak wygląda postępowanie po operacji w takim razie?
Bezpośrednio po operacji, po kilku godzinach pacjent rozpoczyna rehabilitację, instruktaż taki rehabilitacyjny pod kierunkiem fizjoterapeuty. W zależności od tego, czy pacjent ma wykonaną osteotomię, czy też nie, musimy czasami unieruchomić taką stopę lub też porusza się w bucie pooperacyjnym. Okres rehabilitacji i powrotu do zdrowia trwa około 6-8 tygodni.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Wynika z niej, że zawsze warto odwiedzić specjalistę od schorzeń stóp, gdy mamy przewlekłe dolegliwości bólowe w obrębie stopy, z którymi sobie nie możemy poradzić.
Tak, tylko i wyłącznie ocena doświadczonego specjalisty chorób stóp może zagwarantować wybór najlepszej, optymalnej metody leczenia w przypadku rozwiniętej, utrwalonej jałowej martwicy w obrębie drugiej kości śródstopia.
Dziękujemy Państwu za uwagę. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia.
Dziękuję.